Ty jesteś zadowolony ze swojej pracy? Czy spełniasz się w niej i wykonujesz zadania, które sprawiają ci przyjemność? A może wręcz odwrotnie: każdego dnia tracisz mnóstwo energii, aby przebrnąć przez listę zadań, które masz do odhaczenia? Męczysz się na stanowisku, które kompletnie ci nie leży, mimo że doskonale znasz się na tym, co robisz. A co jeśli powiem ci, że można działać inaczej? Przekonaj się, w czym tkwi problem. Sprawdź, dlaczego warto poznać swój styl komunikacji i w czym pomoże Ci konsultacja Disk. Zapraszam serdecznie. To podcast o tym, jak pracować z językiem obcym. Jak zbudować swój przekaz, żeby klient cię rozumiał? O komunikacji bez barier, o rozwiązaniach, które nie tylko ułatwią ci pracę, ale sprawią, że język będzie narzędziem, z którego korzystasz na własnych zasadach. Jak chcesz, kiedy chcesz, lekko i bez żadnego stresu. Gotów, żeby lepiej rozumieć swoich klientów i mówić ich językiem? Zapraszam cię na biznesowe potyczki językowe. Agnieszka Papajewojńska, wing person, twoja dodatkowa para skrzydeł. Nie tak to miało wyglądać. Nawet nie wiesz, ile razy powtarzałam w głowie to zdanie, kiedy dzień za dniem ślęczałam nad tabelkami, CV, raportami, monitoringiem rozmów i innymi zadaniami, które otrzymałam w spadku razem ze stanowiskiem team lidera w mojej poprzedniej firmie. A przecież nie po to poszłam na etat, prawda? Chciałam pracować z językami, szkolić pracowników, wspierać ich w działaniach, być taką matką kwoką, do której każdy po prostu pędzi, kiedy ma problem, potrzebuje się wyżalić i szuka narzędzi, które pomogą mu lepiej działać. Niestety, z czasem papierologia. Odgórne wytyczne i inne ustalenia, o których nie będę tu wspominać, zaczęły tłamsić mnie tak bardzo, że moje pierwotne stanowisko straciło cały fan. A i co tu dużo ukrywać cele firmy zaczęły rozmijać się stanowczo i znacząco rozwijać się, rozmijać się z moimi. Dlatego też stopniowo, acz nieuchronnie, wlokłam się w stronę wypalenia zawodowego, no które nie mogło skończyć się inaczej jak wypowiedzeniem. To był ten moment dwa i pół roku temu, kiedy już byłam przekonana, że będę zakładać własną firmę. I mimo, że byłam po dwóch testach disk, dwukrotnie już przekonałam się, że w pracy jestem niebieską maszynką do analiz. Badania, statystyk, porównywania, tworzenia sekwencji maili, dbania o procedury, porządek itd. No to mimo to nie potrafiłam się w tych zadaniach odnaleźć. I gdybym wtedy poświęciła trochę więcej czasu, żeby lepiej zrozumieć swój styl komunikacji i dowiedzieć się, jak nad nim pracować, to być może nadal byłabym na tym etacie. Ale niestety, niestety, uświadomiła mi to dopiero konsultacja disk, którą odbyłam. W zeszłym tygodniu. Chcesz wiedzieć, co się zmieniło? Chcesz wiedzieć, co mi dała? No to o tym sobie dzisiaj właśnie porozmawiamy. Kilka odcinków temu opowiadałam Ci o barwach relacji i o modelu Maxi Discs, którego właśnie jestem w trakcie certyfikacji i niedługo będę z przyjemnością sama szkolić kolejne osoby, pomagać im konsultować, pomagać im zdobyć jeszcze większą wiedzę na swój temat i pokazywać, jak ją wykorzystać w środowisku zawodowym. I tłumaczyłam w tym odcinku że każdy z nas jest wypadkową co najmniej dwóch kolorów, z których jeden zazwyczaj jest dominujący, a drugi go wspiera. I dzięki analizie disc możesz lepiej poznać siebie, możesz usprawnić swoje działania w biznesie, no i możesz też przede wszystkim a może nie przede wszystkim, możesz również lepiej diagnozować potrzeby swoich klientów i zwiększać ich satysfakcję z Twoich produktów czy usług? Czyli jest to bardzo przydatne narzędzie w biznesie, ponieważ nasza obecna sytuacja wirtualna, można powiedzieć, bardzo zniekształca komunikację. Sieć, komunikatory, messengery, jakieś, nawet maile one ucinają z naszej komunikacji ten pierwiastek hmm, ludzki. Co tu dużo ukrywać, jest to wszystkie tak, wszystko takie bardziej um, utrudnione przez to, że nie możemy porozmawiać na żywo, przez to, że nie możemy sobie pogestykulować, zobaczyć siebie, uśmiechnąć się, odczytać mowy ciała i itd. I tutaj ta znajomość stylów komunikacji, ona bardzo pomaga. Możesz dzięki temu, dzięki niej poprawić relacje z Twoimi partnerami biznesowymi, z klientami, z bliskimi osobami w Twoim otoczeniu, nawet z tymi, które masz pod własnym dachem. I Możesz też skuteczniej zarządzać swoim zespołem i lepiej przygotować się do stworzenia własnego biznesu, czy też ustalenia ścieżki zawodowej, ścieżki kariery zawodowej, czy też tego, co będziesz robić na etacie, albo jak możesz lepiej, skuteczniej na tym etacie działać. No i to wszystko sprowadza się do tego, że pragniemy zwiększyć naszą sprzedaż i precyzyjniej, skuteczniej działać. No bo po co mamy te biznesy? No, żeby wspierać naszych klientów, ale też, żeby mieć z tego Korzyść na koncie. No nie ukrywajmy. No i sama, tak jak już przyznałam przed chwilą, wykonywałam ten test dwa razy na etacie i ostatnio po raz trzeci, na różnych etapach zawodowych, i dlatego też doskonale wiem, jaki jest mój styl komunikacji, czy też potocznie mówiąc, jaki jest mój kolor. No i to wszystko byłoby super pod warunkiem, że masz wiedzę świadomość, jak ten swój wynik interpretować. Co to na przykład znaczy, że ja jestem niebieska z domieszką zielonego. No i w jaki sposób pracować nad tymi swoimi stylami. A do tego, no cóż, sam raport nie wystarczy. Potrzebna jest sesja objaśniająca, no bez której po prostu ani rusz. Raport MaxiDisk, czy też inne wersje diska, to świetne źródło wiedzy o Tobie. Pokazuje między innymi, w czym jesteś dobry, jak reagujesz na stres, jakim jesteś szefem i pracownikiem, co Cię charakteryzuje, w jakich sytuacjach się odnajdujesz, a które mogą być dla Ciebie ogromnym wyzwaniem. No i oczywiście wiadomo, jest to pewien sposób uogólnienia, pewien stopień uogólnienia, ponieważ sam odpowiadasz na te pytania i ten raport pokazuje tak naprawdę, jaki jest profil osoby. Respondenta o takich parametrach jak twoje, czyli osoby, która odpowiedziała tak jak ty. Nie wszystko oczywiście może w nim pasować, ale większość, uwierz mi, pokrywa się z tym, jak działasz na co dzień. I myślę, że będziesz nawet bardzo zdziwiony, jak bardzo się pokrywa. Ale niestety, no kij ma dwa końce. Sam raport nie dostarczy ci wiedzy o tym, dlaczego. Dlaczego działasz w ten czy inny sposób. Dlaczego inaczej działasz w domu, a inaczej działasz w pracy. Co się dzieje, że po prostu, no wiadomo, my przybieramy pewne maski, ale dlaczego tak się właśnie dzieje, że konkretne Twoje kompetencje nagle gdzieś znikają, mimo że Ty wiesz, że je masz? Tutaj podam Ci przykład. Ja na przykład w życiu prywatnym jestem osobą w domu empatyczną, osobą, która bardzo stara się wspierać, czy to swojego syna, czy męża. Uwielbiam zwierzęta, jestem taka mocno emocjonalna, kiedy oglądam filmy i seriale na Netflixie. Bardzo chciałabym, żeby wszyscy w moim otoczeniu Otoczeniu. Tych osób nie musi być dużo, ale jak już są w moim otoczeniu, to żeby czuły się dobrze. Natomiast w pracy zmieniam się w niebieską maszynkę do, do analizy danych, do tworzenia procedur, raportów, do zarządzania projektami moich klientów, i ta empatia, ona niemal kompletnie znika. I na podstawie samego raportu, który mi mówi, że ja jestem niebieska bądź zielona, tutaj jestem niebiesko-zielona, a tu niebieska, to mi to nic nie mówi. No, gdzieś ta empatia się gubi, ale dlaczego? No, i ten raport w połączeniu z sesją objaśniającą dostarczy Ci, właśnie wiedzy, dlaczego coś się dzieje w ten sposób. Na przykład, dlaczego męczysz się w swojej pracy, lub wręcz odwrotnie, świetnie się w niej odnajdujesz i czujesz się w niej jak w domu. Bo tak też może być i tego ci życzę, albo do tego chciałabym wraz z Tobą dążyć. Dowiesz się też, dlaczego Twoje naturalne zachowanie. Może się mega, mega różnić od tego, co w tej pracy prezentujesz. Czyli z jednej strony poznasz siebie, ale też dowiesz się, co się tam dzieje na tej płaszczyźnie biznesowej czy też biznesowo-prywatnej, że niektóre rzeczy nam idą lepiej w domu, a w pracy w ogóle nie potrafimy z tych talentów czy też kompetencji skorzystać, bądź odwrotnie. No i do tego. Co tu dużo mówić, potrzebna jest konsultacja. Konsultacja DISK, czyli taka sesja objaśniająca, podczas której konsultant odpowie na Twoje pytania. Pomoże Ci ustalić cel, zdiagnozować potencjalne problemy czy wyzwania na Twojej drodze do jego osiągnięcia i też wskaże krótko lub długoterminowe rozwiązania, bo są rozwiązania, które mogę Ci podpowiedzieć podczas sesji na już i wiem, że one zadziałają, ale są też takie, które wymagają pracy. Ze specjalistą, z mentorem, z trenerem biznesowym, z coachem, i moja rola tutaj polega jako konsultanta na tym, żeby wskazać ci, że w Twoim przypadku to będzie najlepsze rozwiązanie i warto je przemyśleć. Decyzja oczywiście zawsze należy do Ciebie, co Ty potem z tym zrobisz. Ok. No to jeśli chcesz działać skuteczniej, w swoim biznesie lub na etacie, gdziekolwiek działasz zawodowo. Ja tu się odnoszę do sfery biznesowej, bo ona mnie najbardziej ciekawi w kontekście diska. No to co możesz zrobić? Po pierwsze, poznaj swój styl komunikacji, czyli zrób ten test. Otrzymaj swój raport Maxidisk, a następnie skorzystaj ze wsparcia konsultanta. Po co? No to oto cztery główne powody. Po pierwsze, Poznasz różnicę między Twoim naturalnym stylem zachowań, czyli tym, jak zachowujesz się, kiedy nie ma żadnych ograniczeń, kiedy nie musisz się wstydzić, kiedy jesteś u siebie i po prostu jesteś w 100% sobą. A zachowaniem, które prezentujesz w pracy, na przykład w pracy, w miejscu, w którym nie możesz być w 100% sobą, no bo po prostu, nie wiem, nie wypada, nie możesz, nie pomoże ci to realizować celów, inne osoby cię tłamszą i tak Po drugie, dowiesz się, jak wzmocnić te naturalne predyspozycje, jak działać skuteczniej, wykorzystując je, a nie blokując. Po trzecie, Przestaniesz tracić energię na czynności, które nie są zgodne z tobą, bo to, że ty możesz coś zrobić. Ja na przykład mogłam siedzieć 8 godzin w call center i odbierać telefony, ale kosztowało mnie to tyle energii, że każdego dnia wracałam do domu z ogromną migreną i teraz wiem dlaczego. Nie tylko dlatego, że jestem introwertyczką i nie lubię telefonów, ale dlatego, na przykład, że mój styl komunikacji zakłada pewną przewidywalność, ustrukturyzowanie, świadomość tego, że znam odpowiedź na każde pytanie, które ktoś mi może zadać. A w sytuacji tego pośpiechu, który też nie jest wskazany w przypadku mojego stylu, ja się czułam niekomfortowo, wyrwana z, ze swojej strefy komfortu, wyrwana z pewnej przewidywalności. Chciałam odpisać na przykład na mail i spokojnie każdemu wyjaśnić punkt po punkcie, co zrobić, a nie mogłam, bo dzwoniło 15 kolejnych telefonów. Więc moje poczucie jakby takiej stabilizacji, ono było zachwiane. No i mimo, że mogłam odbierać te telefony, no to to było dla mnie bardzo energo. Żrące, że tak powiem. Bardzo to pochłaniało dużo mojej energii i ja to odchorowywałam później. No i czwarty punkt. Zrozumiesz, dlaczego działasz w ten, a nie inny sposób. Dlaczego na przykład nie możesz odbierać tych telefonów, albo nie jesteś duszą towarzystwa, albo nie wpadasz na 15 genialnych pomysłów podczas spotkania z zespołem. I zaczniesz dzięki temu lepiej komunikować się ze swoim otoczeniem, wykorzystując to, jak ty działasz. Ok. To, jest moje cztery, to są moje cztery powody, dla których uważam, że warto skorzystać z takiej konsultacji. I jeśli Cię zaciekawiłam, jeśli chcesz wiedzieć więcej na ten temat, to koniecznie zajrzyj do mojej oferty, puszczę Ci link. To jest na razie taka strona, gdzie możesz się zapisać i ja Ci dam znać, że właśnie ruszyły konsultacje i będziesz mogła bądź mógł przekonać się, w jaki sposób mogę Ci pomóc. I na dzisiaj to wszystko w tym odcinku. Trzymaj się ciepło i do usłyszenia za. Tydzień, papa. Pa. Słuchałeś podcastu wing person biznesowe potyczki językowe. Jeżeli zaciekawił Cię ten temat, koniecznie zajrzyj na moją stronę www.wingperson.pl. Znajdziesz tam więcej inspiracji i wskazówek o tym, jak tworzyć podcasty, kreować opowieści i oczywiście, jak swobodnie i z lekkością komunikować się w języku obcym. Zapraszam serdecznie i do usłyszenia. Agnieszka Papaj-Żołńska.